Odkryliśmy, że można władać żywiołami.
O, grzybek tutaj jest. Ja chcę jego głowy, ja chcę jego głowy. Dobra, zabity leży.
Ej, on ma piramidę.
On jest już za mocny, tak? Na razie z nim nie zaczynajmy. Co to, ścieżka? Wioska mam wioskę.
Pyronis.
Japońska jakaś nazwa.
Ignerot. Flamoria.
Flamoria, o!
Aschedrak.
Flamoria, Flamoria.
Płynę na stałe, zobaczymy, co on tam wybudował.
Bo ja muszę się z nim spotkać. On wyszedł z serwera na razie.
Nie pierdzielę, byłem.
Ja szybko na spawna lecę.
Dobra.
Ponieważ mam mega do niego sprawę. Halo?
O.
Ej, dobra, zrestartowałem kompa. Zrestartowałem kompa.
Dobra, Grzybek, słuchaj!
Co, ej, ty mega tak mówisz, mam cię na 200 mam cię na 200 głos.
Słuchaj, cicho, Pikselek, cicho. Cicho, Pikselek, cicho. Grzybek, mamy do ciebie sprawę. Wejdź na serwer i idź na spawna, ponieważ mamy interes.
Dobra.
Dobry interes.
Dobra, nie biorę żadnych itemów, pewnie mnie pobijecie.
Nie, bierz, bo jesteś podobno handlarzem, słyszałem od Pikselka.
No jestem. A wymiana...
No.
To może mogę się wymieniać. Jak chcecie.
Tak, możemy się wymieniać. No to chodź z jakimiś ciekawymi itemami na spawn.
To brzmi podejrzanie.
Spokojnie.
To brzmi podejrzanie, debilem.
Nie, spokojnie, spokojnie.
To brzmi podejrzanie, a jestem debilem, to pójdę.
Dobra, chłopie.
Patrz, jaki ładny zachód słońca.
Widzę właśnie. To jest wschód, geniuszu. Jak cię naród ognia szkoli? Czekaj.
Nie skoli.
Tak, to jest wschód. Dobra, jeszcze trochę i będziemy. Ale wiesz.
Ej, gdzie ty jesteś?
Lecę.
No. A też lecę. O, widzę cię chyba. Widzę twoje partiklesy.
Okej. Ja szybko lecę do grzybusia mojego.
Królu.
Dobra, jestem już praktycznie.
Ja ze swoimi partiklesami lecę.
Tak, tutaj jest spawn. Grzybek, halo. Słyszymy się?
Ale to chyba nie ta strona.
Nie, to ta. Tak, to ta. Grzybek!
Czekaj.
Siema. Gdzie jesteście?
Halo, gdzie jesteś? Ja jestem na spawnie już.
Przy lawie?
Oj, widzę cię!
Gdzie?
Siema, siema, siema.
Siema!
Co masz ciekawego?
Siema. Dużo.
A powiedz, takie najciekawsze itemy.
Ale mam tylko bardzo na razie.
Najciekawsze itemy.
Najciekawsze?
Ja mam i teraz cię spalę.
Tak.
Mam trochę korolowców trochę. Trochę korolowców mam.
Surowców. Jakich? Jakich surowców?
Surowców mam trochę, mam dużo żelaza ogólnie.
A masz coś lepszego? Diaksy może?
Mam.
Masz?
Dużo mam, dużo.
Dobra, no to dawaj diaksy.
A diaksów nie oferuję na razie.
No to dawaj diaksy.
Nie, początki. Diaksów nie oferuję, bo to początki.
No weź, chociaż jednego.
Diaksa?
Aha.
No na razie się nie oferuję, na razie w handlu nie są.
Dobra, a jedzenie masz? Nie bij go na razie. Jedzenie masz?
Serek, serek. Dobra, to dla bezpieczeństwa, dla bezpieczeństwa.
Nie no, wracaj tutaj, no bo tak to się nie uda.
Aha, dobra.
Dobra, o to chodziło, o to chodziło!
To jest handlu.
Bierzmy itemy i uciekamy, szybko. O to chodziło. Chłopie, mieliśmy cię tak strollować. Dobra. Wiesz co ja miałem w planach? Tylko za wcześnie to zrobiłeś. Że dałby...
Ale ja w ogóle i tak nie byłem.
No i trudno, ważne, że coś jest, tak?
Ale ja w ogóle i tak...
Tak, wiem, chamsko się
No ładnie.
No.
zachowaliśmy, sorry, no i co? Sorry, po prostu. Dawaj na max 2. Dobra, stary, wiesz co ja planowałem?
No.
Że dałby nam te itemy, ale jak go oszczędzimy, albo go oszczędzimy i da nam to, albo nam nie da i go nie oszczędzamy. O.
Za późno, trafiłem go w powietrzu.
No właśnie, ale dobrze, no mamy go przynajmniej, tak?
No.
Przeprosiliśmy go też, no chamskim być nie można, co nie, ale wiesz, on ma diaksy. Trzeba znaleźć jego bazę.
Ma diaksy?
Nie wiem, mówił, że początki. Dawaj tutaj łódkę, ale ładne biomy naprawdę są.
No, pozwiedzajmy świat może. Ktoś będzie rozbudował bazę.
Nie. Rozbudowywujmy bazę na razie, tak? Dobra, podpłyń pode mnie. Ej! Dobra.
Co?
Poczekaj chwilę.
A to są głębokie oceany.
Bo potrzebuję głębokich tych. I statek! Chodź tu, patrz w dół! Statek i portal rozwalony. Tylko potrzebujemy drzwi. Masz drzwi?
Nie. Ale mam drewno.
Kuź. Czekaj, bo w tym statku może być. W tym statku może być drzwi.
Dobra. Ej, co się dzieje? Łódka się zapadła.
Ryzyk fizyk. Nie ma drzwi.
Chyba chińską łódkę. Z nogą.
Ale mam skrzynkę. No nie działa ta skrzynka.
Bo jest lak. Był lak. Usunął.
Dobra. Szybko na tym, na powietrze. Dobra.
Ała.
Jeszcze ten portal.
Sorry.
Idziesz ty na portal, czy ja?
A, pomocy!
Zelektryzowałeś wodę.
Nie mogę wyjść z łódki.
<laughs> Lak, Aternos się pali.
Tak.
Dobra, weź idź zwiedź bardziej ten statek. Ała, no chcesz mnie zabić?
Ej, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Chłopie.
Nie chciałem.
Mam trzy serca, mam trzy serca.
O! Mamy sikierkę Fortuny 2. Jeszcze mam melony. Takie jakieś.
Okej, melonów nie bierz. Myślę, że grzybek nas nie znajdzie. Już.
Nigdy.
No. Ale jeszcze się do niego wrócimy na spawn, tak? Tym razem pokojowo.
On teraz tylko chwila.
Może pokojowo. I teraz bym chciał zrealizować ten mój plan. Ale nie wiem.
O.
Nie, w sumie na razie pokojowo bądźmy już z wiatrem. Już 2 kile mamy. A masz jego główkę? Ej! Czemu mnie bijesz? Masz węgiel?
Mam.
Dobra, to mi daj.
Tylko załatwię tutaj zombiaczka. O, mam krowy. Krowa.
Okej.
I muszę jeszcze... <gasps> Ło.
Żyjesz?
Dobra, mam cave'a w ogóle.
Ej, czemu ona się nawadnia? A, bo jest deszcz! Patrz, jest deszcz i się nawadnia.
No.
Idę po drzewo.
Technologia. O, tu jest jakaś jaskinia też. Można zwiedzić. A pochodni w sumie nie potrzebuję. Przecież mam ten brightness na fulla. O, żelazo.
I też.
Ała. Mam mały... No dobra, trochę jedzenia mam w sumie. Tylko wiesz, co jest najgorsze, że jak zginę, to nie będę miał moich itemów. Dobra, no i tyle w sumie, bo jak mi coś padnie, to muszę mieć drewno.
Okej.
Gdzie tam kopalnia tutaj była? Ej, gdzie ta kopalnia? O, tutaj jest, tutaj jest, tutaj jest!
Tam jest, w tamtą stronę jest taki ogromny.
Tam jest mały! Tutaj mam. Dużego.
Tam, mały. Duży.
No chodź tutaj. Chłopie.
A ja tutaj byłem. Chyba.
Ło, ile mobów! Patrz, szkielety się nawalają, MMA. Creeper, dawaj go.
Oka.
Creeper kontra Steve Minecraft Freestyle.
Bum. Będzie bomb! Będzie bomb, uważaj!
Gdzie? Nie rób boom. Dobra, na tego szkieleta.
Bum!
Dobra, i dokładka. No nie! Idę po mojej itemy szybko, czekaj.
Bum!
Weź nie rób tego boom już.
Ale <laughs> dobra.
Opie.
Gdzie cię wyzywa?
Właśnie słyszę, dlatego mówię, żebyś mnie nie zabijał. Bo lepiej mieć dobrą opinię o teamie, co nie?
O. Mówiłem, żebyś się odsunął.
Dobra, mam tutaj miecz. Dawaj, no czemu nie robicie MMA? Co z wami jest nie tak? Dobra, płonę.
Dobra, jak będzie miał diamenty, robię diamentową siekierę. Znaczy, motykę.
Dobra, poczekaj. Ja też jeszcze miałem gdzieś miecz żelazny. Dawaj, Creeper. Dobrze, zabity. Teraz jeszcze tego Endermana.
To jest motyka.
Dobra, Creeper się wkurzył. Oczy, w oczy, w oczy, w oczy, w oczy. Tylko że... Nie wiem, on został zabity, ten Enderman. I tak zniknął.
Ja mam taki plan. Polatam w okolicach spawna i może jakąś bazę znajdę.
Dobra, teraz daj mi się skupić. Mój miecz zniknął, what the fuck.
Ale musimy mieć jedzenie. Bo on nie ma.
Mój miecz zniknął, ej chłopie. Nie będę miał zaraz miecza.
Tak, on ma w okolicach spawna, bo on jest takim nubem, że on nie wie.
No, dobra, ej, to będzie dobre, to będzie dobre.
Klan się boi.
O, mam żelazo kolejne.
Dobra, mam naelektryzowanego. Teraz tylko podejść do jakiegoś moba z nim.
Ej!
Chodź, creeper.
A ty będziesz musiał blurować? Patrz to.
Tak, też.
Aha, czemu?
Dobra, mam zombie, mam zombiaka. Chodź, wybuchaj.
To jest fajne słowo.
Mam głowę zombiaka. Ha. My w ogóle jedzenia nie mamy praktycznie.
Ja mam 35 ziemniaków. Mów za siebie.
No, ukradłeś. To miały być zasadzone.
<laughs> Trudno. Takie życie. Już się przepaliłem.
Gdzie teraz posadzimy ziemniaki, chłopie? Powiedz mi.
Znajdziemy. Wiem, gdzie jest wioska blisko. Wezmę z niej ziemniaki.
Dobra. Oj, creeper. Dobra. Jo, no tutaj rzeczywiście jest duży i lawa. Dobra, widzę już deep slate. Tam jest. Nie, nie, jednak to nie deep slate. Ty, ja jestem ślepy. Dobra. Nie piszcie tego na czacie! Nie, ja zaraz was...
Ja nie piszę! Patrz! Patrz, co napisałem. Noc.
Okej. O, pro. Dobra, mam tutaj. Ale tutaj jest taka lawa pulka, że ja będę długo czekał na to. Tutaj jest jeszcze druga lawa pulka.
Ej, ej, mam coś.
Co?
Mam jakieś drewno widzę. Jakby ktoś budował tutaj domek.
Dobra.
Dobra, idę dalej.
Nie!
Żyjesz? Weź sobie head control, kiedy masz odporność.
Nie. Kurde! Spaliły mi się wszystkie itemy przez tą gównianą lawę.
Nie, Kali, nie!
Nie, cała moja zbroja. Następnym razem idę bez zbroi. Jedno HP mam, chłopie. Mega słaby team z tego ognia, coś ci powiem.
Czemu? Fajnie, fajnie jest.
Weź. Nawet mi nie mów.
No fajnie jest, mi się podoba.
Dobra, no mi też. Ale popatrz, Grzybek już zebrał diamenty. Chociaż już ich nie ma. <laughs>
Nie ma.
O, ale śmieszne, co nie? O! No nie, tylko ten creeper mi mega przeszkadza. Niech on się trochę spowolni.
1000 kratek jestem. Chyba nie znikły jeszcze.
Dobra, teraz tylko z nim iść do innego creepera.
Dawaj. Gdzie ten drugi creeper? Halo? Ej, drugi creeper.
On w pojedynku ma diamenty.
O, tutaj jest.
On w pojedynkę już ma diamenty.
Nie wiem. Dobra, ale ten creeper wysadzi naładowany.
Bomba!
Patrz, MMA, MMA, MMA. Kto wygra? Nie.
Ja umarłem.
<gasps> Okej. Mam statek opuszczony obok naszej bazy.
Gdzieś tutaj na drzewach.
Ale to już chyba jest zwiedzone. Mapa jest. Nie wiem, czy jest druga część. Powinna być. Jest.
Nie no, moje itemy poszły się.
Chłopie, wiesz ile ja mam? Patrz, 2 emeraldy, 15 papieru, mapa, 32 żelazo, 18 iron nugget. Tak, mamy już dwie mapy ze skarbem. Lecimy na ten skarb?
Jak chcesz.
Ja bym poleciał. Tylko sobie muszę zrobić ten.
To se leć.
A ty nie lecisz ze mną?
Nie. Ja muszę tutaj itemy zdobyć. Spadłem z dwóch bloków fall damage'u.
Okej.
Ale to jest niemożliwe.
Wiesz co, ja bym zasadził jagody.
Ja go tak ten. Bejtuję go.
Okej.
Chyba na nas się obraził.
Dobra, dzień się robi wreszcie.
O, już nasze moce są mocniejsze. Mogę walczyć więcej piorunami.
Dobra, trudno, po prostu lecę z tą mapą. O, jedna jest chyba nawet niedaleko. Nie wiem, co to może wskazywać.
Gdzie szukać grzybka?
Chyba tutaj, chyba tutaj.
Gdzie szukać grzybka? W ogóle wiesz, jak się robi tę mapę, musisz się tak, żeby ci piksel wystawał na mapie i wtedy idealnie pod tobą jest skarb.
Wiem, przecież nagrałem o tym shortsa. Mam tutaj. Tutaj jest skarb.
Wiem, tylko ci przypominam ci, tak?
Mamy skarb obok bazy, totalnie, chłopie. Oj, creeper wysadził coś tutaj.
Przypominam ci. O, ja pierdzielę, ten damage jest taki porąbany. Prawie zginąłem z takiej małej wysokości.
Dobra, i ten... Dobra, cicho teraz.
Miałem full HP.
Widzowie, ten kto widział mojego shortsa, ten wie. Trzeba się ustawić tak idealnie. I chyba tutaj, tutaj. Tutaj kopać. Widzisz, mówiłem! Dobra, moje shortsy są prawdziwe, tak? Ja! 3 diamenty. 3 diamenty. Potka. Water breathing.
Dobra, moje shortsy są mega, polecam widzowie oglądać mnie. Dlatego co wystarczy robić? Oglądać Kanliixa i jego ciekawostki. Tak samo zobaczymy później, czy pod Azalią jest Lush Cave. Okej.
Muszę znaleźć jego bazę, to jest moje zadanie.
Dobra, no to co, szukamy tej bazy grzybka?
Ty możesz szukać, bo ja się rezygnuję. Zginąłem dwa razy od fall damage'u.
Okej. Ja poszukam bazy. Ale widzowie, poszukamy bazy grzybka, zobaczymy. On podobno też ma otworzyć własny kanał, a jeżeli ma gdzieś, to może pokazać kordy. I to już będzie git. Ale nie wiadomo, czy on wstawi oczywiście na YouTube'a. Jak nie wstawi, no to trudno. Sami poszukamy. Co? Myślicie, że my nie damy rady? Musimy tutaj zdominować grzybka, ponieważ grzybek nam bardzo zagraża. Jest bardzo dobrym graczem. <laughs> Bardzo, jest niekumaty.
Jaki?
<laughs> Dobrym. Dobrym, ale nie kumatym, tak? Diamenty zdobył jakoś. Albo po prostu to fart.
Nie do...
Albo to fart w strukturach, tak? No, po prostu.
On.
Oglądajcie kolejny odcinek.